Zadanie jest y, proste i najtrudniejsze, jakie może być, czyli uratować ludzkie tak. życie. Pomocy! Pomocy! I co mam robić? Ja się zachowałem profesjonalnie. <noise> No, ale niestety Patryk zaczął się śmiać w połowie sceny. Nie wiem, z czego to wynika, może z tego, że biorę wszystko na serio w tym programie, a Patryk zachowuje się, jakby mu wszystko się należało. Stary, jak nie, no gram bo tutaj bo się bo produkuje. Okej, okay, wracamy do akcji. I ta, pod, sytuacja pod, nie pod, żyje. Podstawa też jest taka, że, wierzyć w to, że musisz uwierzyć w to, że naprawdę ratujesz y, życie człowieka. Muszę być w te roli opanowany, co dla mnie to nie jest bardzo łatwe. Więcej powagi i więcej takiego zaangażowania. To jakby to moja rodzina, bo jak. POMOCY! Proszę odsunąć, Oleś, Oleś, trzymaj. Ale ja nie doczekaj, trzymaj, naciskaj. Jak tak? Tak, trzymaj, trzymaj, nie naciskaj. Co jest? Dlaczego tak powoli? Mamo, czeka, rozumiesz, mamo? Zgon. Co? Przepraszam. Proszę spróbować. Nie! Zgon. Nie! Zgon. Nie żyje. Cut. To bo po próbie, yy, bałam się o nich, bo też ze sobą nie współgrali, byli zdystansowani, a tu zagrali do jednej bramki. Pomocy! Niech ktoś. Mamo? Proszę się odsunąć. proszę się odchyląć. cisza! Yes. yes! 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 <laughs> <laughs>